Was bardzo serdecznie, z tej strony NΙΚOM. No i dzisiaj jest poradnik, jak ogarnąć Streamlabsa na telefonie, czyli jak dodać overlay, yy, jakieś widgety, czyli donaty i T T i T P i w ogóle. Więc yy, przechodzimy do materiału.
Widzicie, jesteśmy w Streamlabsie. No i mamy pusty ekran czarny i bierzemy sobie trzy kropki, trzy kreski, przepraszam, i bierzemy edytor, editor. I co my bierzemy? No i bierzemy pierwsze co, no to screen. Ja mam tu puste, przepraszam. Usunę to. Bierzemy tak i bierzemy add screen, żeby mieć screen. O, możemy go sobie powiększyć. Teraz sobie dodajmy jakiś image. Możemy też ze Streamlabsa dodać, jak widzicie, tutaj mamy takie fajne. Jak nie macie swojego, to możecie tutaj. Bardzo fajne mają wszystko. Ja sobie biorę mój image. No, jak widzicie. Yy, grafika. O, ja biorę sobie tak. Nie. I sobie wezmę tak. O, i jest pięknie. Jak widzicie. Teraz pokażę Wam, yy, jak zrobić donaty i widgety i tak.
Więc tak, przechodzimy na stronę Tipply. Yy, tutaj będziemy włączać sobie donaty. Tipply kropka p l. Będziecie mieli link w opisie. I jak widzicie, macie takie coś, odkryj nas, coś tam przelew, yy, blik, karty płatnicze, PaySafe Card osiemdziesiąt procent, S M S plus yy, to trochę mało, S M S też, S M S full yy, sto procent, PayPal sto procent i w ogóle tutaj macie wszystko zapisane. Jak widzicie, tutaj są youtuberzy, którzy używają Ziemniak, Boxdel, T-Volt Games, Enigma Player i inni. Wypłaty natychmiastowe są, yy, ale my bierzemy te trzy kreski i bierzemy rejestrację. I tutaj piszecie e-mail, nazwa, hasło, powtórz. Yy, widzicie, zaznaczam wszystkie zgody, jestem robotem. Ja mam już konto, więc yy, się zaloguję. Okej, więc ja się loguję, wy się rejestrujecie. I macie takie coś, witaj, co tam u ciebie? Ja tutaj mam wszystkie wiadomości, bo jak widzicie, wbijajcie do nich, do opisu. Będziecie mieli te kanały w opisie. Dali mi sporo pieniążków. Jak widzicie, zobaczcie. Tutaj macie listę wiadomości.
Kusiek dał mi jeden złoty, Hapio dał mi trzy, Bluuufi dał mi jeden i trzy. Więc no, wbijajcie do nich naprawdę. Dziękuję mi bardzo za te donejty. E, tutaj macie wypłatę. Ja mam zarobione e, już prawie pięć złotych, bo jak widzicie, e, z niektórych e, z wypłat z konta jest więcej procent dają, a z S M S na przykład mniej. Tutaj y, wszystko sobie ustawiacie. Jak widzicie, tutaj macie szablony, możecie wybrać. Tutaj macie szablon trzy na przykład, y, tu szablon pięć, a ja, y, mi się najbardziej ten podoba. Tutaj i najważniejsze teraz, y, jeszcze w sumie nie, ustawienia wyświetlania. Ja mam akurat tak, że mam cztery, trzy, cztery, cztery, jeden, jeden. No, możemy dodać nowy próg. Tutaj macie też muzykę, możecie sobie ustawić. I co robicie? Ym, skopiujecie sobie. Teraz przechodzimy do Streamlabsa. Jak widzicie, jesteśmy w Streamlabsie. Znowu bierzemy editor, edytor. Yy, bierzemy sobie, dodajemy i bierzemy add widget. Tutaj jest Streamlabs widget yy, Donation Goal, ale to nie działa za bardzo. Ale można tu dodać sobie. Yy, teraz yy, weźmiemy sobie mój widget, ten, który skopiowaliśmy. Usuwałem to H T T P S i bierzemy wklej i mamy widget. Yy, ja go sobie wezmę, rozłożę tak. No i mamy widget. Yy, teraz mogę Wam pokazać, że to działa. Yy, bierzemy sobie tak. Wezmę sobie to. Wyślij wiadomość tekstową. Dajmy sobie sto dwanaście złotych, żeby było coś fajnego. Fajna muzyka. Albo sto dziesięć. Usuwamy sobie. Yy, I piszemy siema pozd... Jeju. Pozdrawiam widzów. I dajemy sto dziesięć. Ok. Sukces. Wysł- została wysłana. Zobaczymy, czy y, nam działa. Bo zawsze y, powinna nam wyskoczyć, nie? Y, mi chyba na odcinku to nie będzie działać.
Test. sto dziesięć złotych. Siema, pozdrawiam widzów.
Jak widzicie, y, to